Teraz za chwilę tajemnicza, legendarna wróżka przyjdzie i zaśpiewa piosenkę i wywoła prawdziwego świętego Mikołaja.
Witam was bardzo, bardzo zimowo. Słuchajcie, przyjechałam tutaj specjalnie po to, żeby specjalnie dla was, dla tych wszystkich, którzy są na widowni i mają takie gorące, ciepłe serduszka, sprowadzić świętego Mikołaja. Czy wy wiecie, gdzie on jest? Nie słyszę. To wybijecie brawo, a ja spróbuję go ściągnąć na ziemię. Można piszczeć.
Gdzie jest Mikołaj? Gdzie jest Mikołaj? Od rana szukam go wszędzie. Co to za święta, co za kolenda, gdy Mikołaja nie będzie.
Jest!
Hej, hej, koniki, śpieszmy do dzieci, świąteczny nadszedł już czas. Już pani zima śniegiem i mrozem zaczarowała las.
A gdzie ty byłeś, co ty robiłeś? Już dzieci na nas czekają. Już posprzątały w serduszkach małych, od rana nas wyglądają.
Ja świat zwiedziłem i tam kupiłem prezenty dla wszystkich dzieci. W ten czas zimowy chcę być gotowy, gdy pierwsza gwiazdka zaświeci. Hej, hej, koniki, śpieszmy do dzieci, świąteczny nadszedł już czas. Już pani zima śniegiem i mrozem zaczarowała las.
Brawo, kochani, udało się, jest z nami prawdziwy święty Mikołaj! Przyleciał prosto z Laponii. Witamy cię, święty Mikołaju. Dzień dobry.
Witajcie, witajcie wszyscy. Boże, ile tu dzieci! Ależ ogromna sala, ależ młodzieży, dzieciaków. Kochani, bardzo się cieszę, że tylu was tutaj jest. To znaczy, że tylu z tymi wielkimi sercami dzieci przybyło. Przecież pomogliście wielu, wielu słabszym i bardziej chorym od was. Nim przedstawię swój prezent, bo mam specjalny prezent dla wszystkich, to pozwólcie, że najpierw złożymy życzenia, ale i prośbę do was. Nie tylko życzymy wam czego? Pięknych, Zdrowych, rodzinnych świąt, ale chcielibyśmy jeszcze poprosić, a ja szczególnie, o to, byście byli dobrzy dla swojego rodzeństwa, siostry, brata, dla mamy, dla taty. Bądźcie lepsi niż byliście do tej pory. Dla babci, dla dziadka, dla cioci. Zobaczcie, ile jest osób na świecie, którzy czekają na wasze serduszko, na wasze dobre uczynki, dobre słowa, uśmiech. Proszę was, bądźcie przez cały rok dobrzy.